Dzień dobry. W dzisiejszym filmie chciałbym Państwu pokazać, jak prawidłowo dbać o Waszego iRobota, tak aby służył jak najdłużej. Mamy tutaj kilka przygotowanych modeli, aby pokazać Państwu mniej więcej co, jak i gdzie czyścić. Zaczniemy sobie może od Roomby 620. Roomba 620 jest to jeden z prostszych modeli, ale ma też niektóre elementy, które trzeba czyścić. Po pierwsze, za pomocą miękkiej szmatki przecieramy co jakiś czas po pierwsze czujniki wysokości oraz czujniki płytki ładowania, które znajdują się w tym miejscu. Czujniki wysokości mamy tutaj. Dodatkowo warto pamiętać o czyszczeniu wszystkich żółtych elementów. Czyli otwieramy tą ramkę, zdejmujemy sobie szczotki. Ze szczotek zdejmujemy łożyska i tutaj pod tymi łożyskami wszystko należy dokładnie wyczyścić. Ma to ogromny wpływ na pracę modułu szczotek głównych. To samo z tej strony, zdejmujemy sobie to łożysko i pod łożyskiem wszystko czyścimy. Jeżeli element, tak jak ta tutaj szczotka gumowa, jest już dosyć mocno zużyty, należy go po prostu wymienić. Kolejnym elementem jest filtr, który znajduje się tutaj w zbiorniku. W tym wypadku ten filtr należy wymienić, bo jest zanieczyszczony i to dosyć mocno, co ma również duży wpływ na pracę silnika, który znajduje się tutaj w zbiorniku. Zbiornika nie myjemy wodą, dlatego że znajduje się tutaj w środku silnik. Co jest najważniejsze? Proszę pamiętać, żeby nie przecierać wodą Państwa urządzenia, żeby Roomba nie jeździła po mokrym, dlatego że wszelkiego rodzaju tego typu urządzeniem płyty głównej, czyli po prostu jej zalaniem i dość znacznymi kosztami naprawy. To są te podstawowe elementy. W tym wypadku akurat nie ma miotełki obrotowej, która tutaj normalnie się znajduje, ale ją też trzeba odkręcić, wyjąć, wyczyścić pod miotełką, założyć, przykręcić i będzie służyło długo. Kolejnym modelem, którym się teraz zajmiemy, jest to Roomba 980, troszkę bardziej zaawansowana, z kamerą, która w tak, aby po prostu dokładniej sprzątać. Wszystkie żółte pola sobie czyścimy, czyli pod miotełką obrotową możemy to teraz zrobić, czyli odkręcamy sobie tą miotełkę, W ten sposób miotełka schodzi do góry. Tutaj pod miotełką znajdują się najczęściej jakieś włosy, zanieczyszczenia. Czyścimy. Miotełka wraca z powrotem. Dokręcamy do momentu, w którym miotełka zacznie się obracać, czyli nie ma potrzeby dokręcania z całej siły. Kolejna rzecz, moduł wałków. Wyciągamy sobie wałki. Wałki należy czyścić tutaj pod tymi łożyskami, czyli jeżeli zdejmiemy to łożysko w ten sposób, to pod tym łożyskiem należy to wszystko tutaj wyczyścić i to samo jest w tym miejscu. Czyścimy, wyciągamy, tutaj Państwo na pewno będą odkrywali wszelkiego rodzaju włosy, zanieczyszczenia. Trzeba je po prostu, o, tak jak w tym wypadku, wyczyścić. Składamy, montujemy według kolorów i rolki zapinamy modułem. Dodatkowo w zbiorniku znajduje się filtr, tutaj w tym miejscu, który należy po prostu wyjąć i również wyczyścić. Dobrze jest go raz na jakiś czas wymieniać. Ja rekomenduję raz na 3 miesiące, żeby sobie taki filtr po prostu wymienić, bo to też ma wpływ na pracę tego silnika, który znajduje się tutaj z tyłu. Oprócz tego przednie koło, które po prostu wyciągamy do góry. Koło można wypchnąć palcami i wtedy mamy w ten sposób. Ośka będzie na pewno tutaj zanieczyszczona jakimiś włosami, różnymi tego typu rzeczami. Czyścimy to sobie, składamy w odwrotnej kolejności. Ona sobie tutaj wszystko i Roomba serii 980 w ten sposób zostaje przygotowana na kolejne miesiące pracy. Dobrze, przejdziemy sobie do Roomby i7. O co tutaj należy dbać? Oczywiście oczko kamery z góry, zawsze ścieramy miękką szmatką. Miękką szmatką z dołu. Znowu znajduje się znowu miotełka obrotowa, którą też należy odkręcić, podnieść do góry, wyczyścić pod nią zanieczyszczenia i przykręcić z powrotem aż do momentu, kiedy zacznie się obracać. Dodatkowo mamy tutaj czujnik w tym miejscu, który też należy miękką szmatką wyczyścić i wszelkie czujniki, które znajdują się na obudowie oraz przetrzeć złącza ładowania. Dodatkowo w tym miejscu otwieramy sobie nasze wałki, aby je wyjąć. Pod wałkiem wyjmujemy sobie również łożysko i pod tym łożyskiem należy to wszystko dokładnie wyczyścić. Pod każdym z tych wałeczków w ten sposób. Analogicznie montujemy wszystko z powrotem. No.
Tak, to tu, to tu. Odwrotnie tych rolek założyć się nie da, dlatego że tak jest system skonstruowany. Przechodzimy do zbiornika. Zbiornik czyścimy również. Mamy tutaj dwie możliwości, czyli tutaj opróżniamy zanieczyszczenia. Tutaj jest filtr. Filtr ten należy wymieniać równie często, dlatego że ma to kolosalny wpływ na silnik, który pracuje tutaj. Jeżeli tego filtra nie wymieniamy, to to powietrze z większym oporem przechodzi przez ten silnik, musi być wyciągane przez ten silnik, co jest przyczyną często uszkodzenia tego silnika. Filtr HEPA nie myjemy pod wodą. Samo urządzenie, sam zbiornik można przeczyścić pod wodą. Ok. I przechodzimy do Roomby serii S. W Roombie serii S, tak samo jak w pozostałych modelach, zaczniemy sobie od dołu. Również odkręcamy sobie tą miotełkę obrotową. Odkręcamy miotełkę, pod miotełką czyścimy. Przechodząc dalej, odpinamy sobie tutaj to zabezpieczenie. Wyciągamy rolki. Rolki również zdejmujemy łożysko, aby pod tym łożyskiem wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia wyczyścić. To samo z drugim łożyskiem. Składamy i wszystko będzie ok. Dobrze. Dalej przechodząc,
Please see the app for help.
ona nam tutaj będzie troszkę przeszkadzać.
Error.
Dobra.
68.
Wyciągamy sobie zbiornik. W zbiorniku znajduje się filtr. Tutaj. O, ten filtr się znajduje tutaj, w tym miejscu. Jego można oczywiście od góry tutaj odbezpieczyć. Oj. O. I ten filtr tutaj możemy sobie wyjąć i wymienić. Dość też istotna sprawa, dlatego że ma to wpływ na pracę również wszystkich elementów. W ten sposób. I to są podstawowe rzeczy, które w Roombie S9 należy czyścić.
For help. Error. 68.
Mniej więcej przedstawiliśmy Państwu, w jaki sposób dbać o to urządzenie. Jeżeli Państwo potrzebują jakichś części zamiennych lub akcesoriów, znajdą je Państwo w naszym sklepie, do którego link umieścimy w opisie. Zapraszamy do komentowania, no i oczywiście do zakupów. Dziękujemy za uwagę.